Ej, bo jakiś gość nagrywa ekran telefonem i wyzywa dzieci, patrzcie to.
Nazywam się Mleko i jestem nowa na Roblox.
Wow, jakbym nie wiedział.
Ej, powiem ci, że mega mocny pocisk. Kurde, i jeszcze ta jakość. Ale jesteś świadom, że nagrywarki ekranu są darmowe, co nie? Bo wydaje mi się, że nie wiesz.
Nie będę nagrywała z głosem ani
To dobrze, to użyj chociaż głosu AI, bo już słychać, że do nas mówi jakiś sześcioletni kidosek.
No ale ona właśnie używa głosu AI, to co ty gadasz teraz? Plus to, że gadasz coś o wieku, a sam brzmisz, jakbyś się urodził wczoraj. To z czym ty do ludzi w ogóle?
I mam nadzieję, że
Tak od razu przyjmować? No, nie wiem.
Ej, halo stary, bo ci chyba ten telefon upadł, bo połowy ekranu nie widzimy.
Nie. Dzięki.
Ej, kurde, to ty takim bad boyem jesteś, słuchaj. Ona mówi, dajcie pytania na Q&A, a on, nie, dzięki. Ja nie mogę, brat się jak jakiś gangster poczuł.
Wreszcie koniec na ten temat.
No słuchaj, powiem ci, że tak ją wyjaśniłeś, że jakbyś takie coś na mnie nagrał, to ja bym się nie pozbierał chyba. Dobra, starczy tego. Dajcie jakiś obstrze like, bo w sumie co ci szkodzi, a ja się będę cieszył. Siema.